Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z przygód w Minecrafcie i jest ze mną Duszek.
Dzień dobry, witam.
Tak, i dzisiaj z Duszkiem sobie będziemy tworzyć ścieżkę do raju, czy tam na plażę, nie wiem.
Chcesz parę chlebka?
A co chcesz?
Chleba.
Nie. Mam dwanaście, ja jeszcze mam sporo żarcia.
Ja mam dziesięć chleba.
Mm. Trzeba zrobić płytki. <gasps> To nie to, to nie to.
<gasps> Się przestraszyłem osioła.
O panie, ale bym odstawił, ty.
Osła. Wiesz co możemy zrobić?
O, teraz jest gitara.
Mm. Grey Butch. O, osiem sztabek żelaza.
Chodź, ja mam dużo chodnika, idziemy tam kopać.
Okej. Wiesz co, boję się, że zrobię sobie jedną łopatę, albo nie, zobaczymy. Lecimy.
Wiesz co? Może ty kop na ścieżkę, a tutaj ja będę wygładzał ten teren, co? Obok.
No dobra. Zaraz mi łopata pójdzie.
No nie masz już żadnej?
Nie no, mamy jeszcze jedną. A na co chcesz tam wygładzać?
No a co ma być tak do góry i w takiej dziurze będziemy szli?
A co to? Lubię takie coś. <clears throat> E to kiedy się ukazuje teraz Farming Simulator nowy? Znaczy jeszcze z tego starego sezonu.
No, wtorek, środa.
Yes. Dobra, jesteśmy już tutaj. Powiedz coś, bo jest szum u mnie.
Jaki szum?
Okej, już. Daj mi te półpłytki. Ej.
A co już?
No już. Nie widzisz?
No, gdzie ty jesteś?
No tu.
No to chodź tam do początku. Ty pojedziesz jeden rządek, ja drugi.
Nie, ja biorę dwa.
A, pojedę. No nie!
Kur.
Haha, musisz zbić i oba będziesz. No i czego się spieszysz?
Pół.
Stracisz tylko płytki.
No to się później naprawi.
A musisz się naprawić. No i widzisz, i ty się spieszysz, ja się nie spieszę.
Oj, zamknij się.
I zobacz, kto wyprzedza kogo.
Oj, duszencja, duszencja.
Zamknij się.
Oj, synuchna, synuchna. Och, proszę księdza.
Jak to wczoraj mi...
O nie, jesteśmy zgubieni.
Nie, już nie. Jak to wczoraj powiedziała do mnie, to ja duszkałkę, duszałkę.
Oj, tu będzie nasza plaża. Ty, tylko że my mamy za nisko trochę do tej plaży. Ale dobra, będą schody. Będzie się panu podobało.
Będzie będę zadowolony.
Hmm, to trzeba też zniszczyć. Teraz trzeba tu zrobić schodki. O, perfekto mobilo, hopie.
Hopę, lipy nie ma.
Ten piasek zwyrodniały. Pyk, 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 pyk.
I co? I to jest nasza plaża, a tu jest morze.
Nie, no tutaj się zrobi plażę jeszcze. Spokojna twoja rozczochrana.
Aha, tutaj się wysypie piasek.
No, wysypie się tu piach, tam się trochę poszerzy. Będzie wszystko pani się podobało. Ty, te wygłodniałe owce tam chodzą jeszcze. Zimno im jest. Chodź, synek.
Patrz, tam się na kąpie.
Dobra, syneczku, chodź.
Wracam.
Kopaj, kopaj.
Ale co mam kopać?
Nie, że ci się łopata już skończyła.
Nie, no jeszcze nie. A zaraz się skończy. O, już się skończyła.
No mi w sumie zaraz też się skończy. Masz jeszcze jedną, czy nie?
To ja nie wracam właśnie co zrobić. Faktycznie oglądałem już odcinek pierwszy z tym T S-em w Minecrafcie i zauważyłem, że jest różnica wielka.
Jak oglądałeś? A, relacje.
No przecież już...
Znaczy nie relacje, tylko ze Skyblocka chyba.
No... No tak, tak, tak.
No to możliwe.
Jest.
O ja, łopata mi się zepsuła. No nie mam żadnej, ale...
Ja mam tylko jedną.
Dobra, ja sobie zaraz zrobię, tylko tu już wyrównam.
Z drugiej strony też tak?
Nie, no po co?
Aha.
Na co to komu? A komu to potrzeba?
Jaka? Jaką to trzeba dokładnie?
Dobra, tutaj będzie ten piasek. No. O! Dużo ziemi mam, to wypcham tutaj ten dołek, co jest.
Ja też mam dużo ziemi. Aha, tutaj nie.
No, no co ty tworzysz?
Nic, nic.
Masz łopatę, kop to teraz.
Dobrze. Jest.
Syneczku, bo się odwrócę.
Strona słońca.
Dobra, teraz trzeba będzie piach skądś wziąć, nie?
Wiesz co, ja bym najpierw pierw poszedł spać.
Zaraz pójdziemy.
Och, jak ładnie. Lubię, te, lubię takie strumyczki. Tak ktoś mi pisze na Skype'ie.
Fajnie to wygląda.
Taki wodospad, taki ala,
Ja bez... Ja bez łopaty muszę kopać, bo tobie się nie chce, nie?
taki ala wodospad Niagara. Dobra, chodź spać.
No, ten żwir trzeba stąd wykopać.
Tutaj potem trzeba oświetlić tą drogę.
No, trzeba, trzeba. No to jak wstaniemy.
Trzeba.
Aż się zmęczymy.
Zamy zamykasz. Zamykasz. A teraz zobaczę, kto mi na Skype'ie pisze. Yy. Aha.
Co, kto pisze?
Yy, taki gracz serwera. A już... Je... Aha, dobra, czekaj, śpię.
No ty chamie!
No nie, no myślałem, że już jest dzień. Okej, już.
Trzeba w końcu będzie umeblować ten dom, ale to jak zrobimy tą plażę. Nie?
Mhm. No.
Trzeba mieć w życiu priorytety.
Na, na, o, urosło drzewo.
O, czekaj, ja wezmę sobie łopatę, zrobię przy okazji. Wyrosło już drzewo?
No, ale ładne jest, nie? Tak zostanie.
No i tam, ja tam specjalnie zrobiłem to drzewo. Nie co za ty.
Mhm.
O Boże, ale ze mnie ciul. Pam, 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 pam. W sumie mogłem wziąć więcej łopat zrobić, ale
A tam.
najwyżej przyjdziesz zrobić.
No. Potem, nagrywa, po, potem nagrywamy farminga?
No to tam. Zobaczymy, będzie się panu podobało.
No dawaj.
No i chodź gdzieś po piach, bo jest potrzebny.
No to ty idź w kopiach. A nie mam w skrzynce? Chyba tam jest w skrzynce.
Nie ma. Znaczy tam są... Nie, tam trochę jest w sumie.
No właśnie.
Dobra, kopiesz ten żwir, nie?
Tak.
Tylko go tak wykop, żeby go... Aha, piasek go zakryje, dobra.
No właśnie.
Mm.
Kur.
No to nie wiem, to ja chyba na tamtą wyspę muszę iść, nie?
No.
O Jezu.
Hmm.
Jakbyśmy ewentualnie bardzo chcieli, to mamy prawie, że tyle gliny, żeby nam starczyło na e, stak cegły, nie? Ale to tam nie jest za dużo, więc...
Ale tak to mało jest, jakbyśmy chcieli wyremontować domek czy coś.
No wiem. No wiem właśnie. Tylko skąd wytrzasnąć, kurczę, cegłę, ej? Gliny, nie? Bo gliny mało jest, kurczę, ogólnie.
<laughs> Ja, ja wiem skąd.
No ja też wiem skąd, ale to nielegalne.
No ja wiem.
No, najczęściej pod wodą są.
No to, to, to ja wiem.
Tak.
Aż tak ułomny nie jestem.
No. Jakbym powiedział, jak jakaś osoba, ale nie będę już mówił.
No. O, piaskowiec.
Serio ci mówię, żeby...
Jeee, utopię się zaraz.
Serio ci mówię, żeby ta osoba nagrała z tobą jakiś odcinek, że to wszystko są na żarty.
A. Nie, no chyba. Chyba nie trzeba.
No. Żeby się nie zdziwił.
Dalej niż się piachu jeden. Będzie, będziesz może szedł do domku?
No zaraz, a o co chodzi?
No to idź sprawdź, ile mamy tam tego piachu.
Dobra, zaraz. Tylko się tu zakryję. Yy. No. Będzie. Powiedz coś, powiedz coś, bo mam szum.
Nie.
Okej.
Kurwa, mogę nie mówić.
<laughs> Ale ciekawe, co ten nasz widz, którego ja lubię i ty też, ale lubisz, ten nie, Maciej Piwowarczyk?
No, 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 to co z nim?
Ciekawe, co on ogląda.
To znaczy?
Cztery, trzy i pół staka piasku.
No to przynoś cały.
No jak, z czego on najwięcej ogląda?
No chyba z Alesa, nie?
Filmiki. No.
No a z czego mam oglądać?
No, mówię to. Z Minecrafta.
No nie, bo on przyszedł od Bohuna, więc raczej nie na Minecrafta przyszedł.
Od Bohuna?
Tak.
A skąd wiesz?
No bo w pierwszych komentarzach mi pisał właśnie, że znalazł mnie przez, dzięki wujowi, wujkowi Bohunowi.
A wcześniej mówię, że przez Titusa.
Nie, a skąd? Przez Bohuna.
Nie, no mówię przez Titusa.
Więc coś źle słychałeś.
No, mam ten piasek i co teraz? Gdzie ty jesteś?
Zaraz będę. Pędzę do ciebie, kochanie.
Rozpędź. O, czekam, ko czekam kotku, misiaku.
O Jezu, co za gej. Grzybki tu są.
Grzybki, grzybki. Tu jedynka.
Ram, baram, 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 bam, baram, baram, bam, bam. Dobra, jestem.
Okej, ja też jestem tu.
E, teraz tak, potrzebny jest piasek. No i tym piaskiem wyrównamy sobie teraz tutaj. Tylko że wiesz co, trochę tak równomiernie dobrze by było, nie? I tutaj trzeba też jakoś trochę to...
No to ty się tam zajmiesz, ja zakrywam wodę.
A ty, Alloc, od szesnastego lutego to jak będziesz tam miał czas?
Tak jak mam do tej pory.
Czyli zawsze.
Tak.
To dobrze. To można coś nagrywać.
Nie. Z tobą nie.
Jak to nie? Mm.
Hmm. Dokąd to tak sobie można pyrknąć? Dobra. Hmm, poczekaj, jakby to... Może do wysokości tej owcy przygłodniałej. Co? Tylko trzeba by było ziemią wykładać jeszcze.
No ale co? No to co to za różnica?
Gdzie się tu pchasz między wódkę a zakąskę?
Bo mogę.
A co to, co to za ziemia tu?
Ale powie, powie coś.
Weź ją wy. Nie, nic nie będę mówił.
Okej. Okej. Jak ja kocham takich ludzi, jak udają głupich.
Co?
Nie, ty. Krowa! A nie.
O, nie wierzę, duszek.
Tak, my przecież mieliśmy krowę.
My? Nie mieliśmy krowy.
Gdzie? Nie mieliśmy krowy?
A skądże znowu? Gdzieś świnie krążyły, ale krowy to nie mieliśmy.
Mieliśmy krowę.
No nie, no mówię ci, no.
Mówię ci, że mieliśmy krowę, a nam zginęła jakoś.
To chyba coś ją zjadło, no.
Ej, co jest? Gdzie jest ten? Kurw.
Hmm. Gdzie ty jesteś?
No czekaj, bo na chwilę na farmie.
No tutaj mało jest jeszcze ta plaża, trzeba tu kopać i kopać, człowieku.
A, a tam. Srały mu.
Oj, łopata mi się skończyła. Jasny gwint to.
Zatrudnij się Natalię i Wukama.
Muzinów?
Nie. Ty ich nazywasz murzynami, ja nie.
No, no. Mhm.
Dobra. I, i teraz wezmę ten i idę po krowę. Mućka.
A co ty wziąłeś, lasso?
Nie?
A co?
Yy, pszenicę. Znaczy nie, co to jest? Tak, dobrze, pszenicę.
To ty grasz w L S a i ty nie wiesz, co ty wziąłeś?
<laughs> No trochę tutaj dziwnie wygląda.
Chodź, Muciuś. Kici, kici, kici. Muciuś.
W ogóle mówiłem ci już, że zacząłem M T A.
Nie, nie mówiłeś.
No to będę ci musiał powiedzieć, jak to zrobić i, i musisz zacząć z nami też grać. Tam Damian z nami, ze mną gra, nie?
No wiem, ale nie wiem, czy mi się chce.
Ale nagrywać jeszcze nie, nie nagrywałem nic, także na razie się
Ale nie, nie wiem, czy mi się chce.
chce ci się.
Nie. Serio, bo już za dużo tutaj jestem w tych wszystkich seriach.
No wiem, że cię nikt nie lubi, no ale no. Co zrobisz?
Ale ty mówisz, że G T A San Andreas kupiłeś na Steamie?
Tak.
Za ile?
piętnaście złotych.
A nadal jest ta promocja? Czy to jest w ogóle jakaś promocja, czy nie?
To żadna promocja, panie.
piętnaście złotych G T A San Andreas.
No, znaczy no to na Allegro to kupiłem klucz, nie?
Czyli na, to jak w końcu? Na Allegro kupiłeś ten?
Na Allegro kupiłem klucz do Steama. Łapiesz?
Aha. A na Steamie normalnie nie ma tego.
No jest do kupienia, no tylko że to byś musiał przez dolary, te euro kupować, nie?
No tak.
Dobra, w tym momencie będziemy kończyć. Widzimy się w następnym odcineczku i chyba myślę, że będzie podkład pod plażę, już plaża dokończona.
Też tak myślę.
Także no, zobaczymy się w przyszłym odcinku. Na razie, cześć.
No na razie.